Co dobrego do Ciebie idzie? Jeżeli jedynka jest Twoja, skup się teraz, co dobrego idzie do Ciebie. Co dobrego idzie do Ciebie. Co idzie dobrego właśnie do Ciebie? Jedynka. Skup się teraz, co idzie dobrego do Ciebie. Co dobrego idzie do jedynki? Co jedynka ma dobrego? Zobaczymy sobie wszystkie karty. Kochani, tutaj dla Was to dość dużo wypadło. Z założenia miało być trzy, wypadło pięć, ale zaraz te przesunę dla Was. I słuchajcie. Pierwsza karta jest karta świata, to znaczy, że idą do Ciebie jakieś możliwości duże, bo jeszcze w dodatku i są kochankowie jako druga karta. To znaczy, może zamknie się dla Ciebie jakiś cykl. Coś, co tak naprawdę powinno już zamknąć się na tym etapie i otworzyć możliwości do czegoś innego, bo jest karta świata, tak? To jakiś etap dobiega do końca i zaczynamy w czymś od nowa. Dobre to jest to, że właśnie będzie szansa na dostrzeżenie tych może drzwi, że się otwierają jakieś nowe, czy w pracy, czy w miłości, właśnie zawodowo, nieważne. Coś dla Ciebie miłego, coś będzie szansa, żeby za, zatrzymać już jakby za sobą, zachować można powiedzieć, albo zostawić, a pójść w nowe, nowy etap w życiu. Kochankowie pokazują, że to nie będzie łatwy wybór, to znaczy dobre to jest to, że masz wybór, tak? Tylko może mniej dobre to, że ten wybór nie będzie taki do końca łatwy. Ciężko będzie zamknąć lub zostawić te coś i pójść w nowe. Pewnie będzie troszeczkę szkoda. Zawsze przy kochankach jest szkoda. Także no, dobre jest to, że ten wybór będzie. Gorszy jest, że będzie trudny, prawda? Trójka pentakli dla Ciebie pokazuje, że jednak coś się zacznie w Twoim życiu, na coś się zdecydujesz tutaj, tak? I będziesz chcieć tutaj przyłożyć się do tego. To znaczy, nie będzie Ci żal ani czasu, ani wysiłku, tylko postanowisz po prostu ukończyć ten projekt, przyłożyć się do tego związku, cokolwiek. Cokolwiek tu będzie dla Ciebie stanie otworem, wybierzesz to po trudnych dylematach, no i postanowisz całą swoją siłę włożyć w to. To jest dobre.
Powiem tak, tutaj jest król kielichów. Znaczy, że może być, że mężczyzna pojawi się w Twoim życiu, oczywiście, który pokaże dla Ciebie serce i za którym pójdziesz, bo zobaczysz, że Cię kocha, Ty pokochasz jego albo już bardzo go kochasz. Z drugiej strony, nieważne czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, może być tak, że Ty zakochasz się w czymś, w życiu, w tym wyborze, czy to będzie właśnie człowiek, czy to będzie praca, czy to będzie pasja, cokolwiek. Z serca dokonasz tego wyboru i dlatego tak bardzo będzie Ci zależało, żeby to ukończyć, ponieważ poczujesz to, poczujesz to w sobie. Będziesz wiedzieć, że to jest dobry wybór, najlepszy z możliwych w tym momencie, bo dokonany przez serce, nie przez umysł, tylko przez wnętrze. Poczujesz, że to jest to, po prostu poczujesz. Nie będziesz musieć za długo się zastanawiać. Zobacz, jak jak kochankowie. Masz partnera na przykład, czy partnerkę, który ci tam ma, daje dużo pieniążków, bezpieczeństwo, tak? Ale pojawia się na przykład bratnia dusza, czy bliźniaczy płomień i czujesz to całym sobą, że to jest to. Już wtedy nie są ważne pieniądze, tak? I to jest właśnie to, że idziesz, tak jak w kochankach, za głosem serca. Tylko to był przykład. Oczywiście możesz zakochać się w pracy. Będziesz wiedzieć, co akurat chcesz robić w życiu. Król Pentakli to pokazuje, że dla wielu osób może to jednak być, kochani, jakieś spełnienie zawodowe, spełnienie pieniążkowe, tak, że, po, że tutaj się otworzą dla Was jakieś możliwości na zarobienie pieniędzy, na zarobek, na wyjazd, może nawet gdzieś za granicę. Także, kochani, tutaj coś związane z pieniążkami jak najbardziej. Może to pojawić się jakaś osoba, najprawdopodobniej mężczyzna, który może Ci to umożliwić w sposób na przykład taki, że Cię zatrudni w jakiejś bardzo dobrze prosperującej firmie albo załatwi pracę za granicą. Też może być lub pojawi się osoba, która nie jest biedna, nie jest uboga, będziesz czuć przy niej po prostu y, takie bezpieczeństwo, tak? Że y, nie jest to ktoś, kogo będziesz musiał ciągnąć za sobą, tylko też będzie umiał lub umiała się zatroszczyć o dom. Będziesz czuć właśnie, że to jest to i w końcu nie będę musieć się martwić tak, co będzie, bo osoba, która twardo stąpa po ziemi, wie, czego chce, to są konkrety, tak? Także, kochani, tutaj co jest dobre, to jest bardzo dobre dla jedynki. Może być wyjazd gdzieś oczywiście, może być każdy nowy etap w Twoim życiu się otworzyć, który właśnie jest dla Ciebie dobry. Ciężki będzie wybór, ale powiem, że warty tego. Jeżeli cokolwiek w najbliższym czasie zobaczysz jakieś drzwi, które się otwierają przed tobą, bo możesz zmienić coś, to przypomnij sobie ten rozkład. Nie wahaj się. Przemyśl, przeanalizuj i zobacz przypadkiem, czy to nie jest dla ciebie. Nawet jeżeli wybrałaś inną cyferkę, ale tutaj każdy, kto to poczuł, że może być dla niego, to jest świetny wybór. Czy to wyjazdu, czy zmiany czegoś, tak? Jakiegoś życia dotychczasowego. Nie będzie łatwy wybór, ale dobry. <laughs> Także, kochane jedynki, życzę Wam wszystkiego najlepszego, dobrych wyborów. Idziemy sobie do dwójeczki. Ok? Teraz buław sobie położymy przy dwójce. O. Co idzie do Ciebie dobrego? Co, dwójeczko, idzie do Ciebie dobrego? Co idzie do dwójki dobrego? Co idzie do dwójki dobrego? <clears throat> Martwiłeś się albo się martwiłaś w ostatnim czasie. Jest jakieś, e, jakieś miejsce, może Twoje życie ogólnie, co przysparzało Ci dużo zmartwień, dużo trosk. Nie było tak, jak miało być. Tak sobie myślisz czasami, przecież miało być inaczej. Wiem, nikt mi nie obiecał, że będzie łatwo, ale nie wiedziałam, że będzie tak lub nie wiedziałam tak. Sześć mieczy. Dobre to jest to, że postanowisz wyrwać ten swój hak z tej wyspy i jednak zmienić życie swoje, zmienić miejsce, odciąć się na tej czarnej chmurze od tego, co jest złe. Może to być odejść od miejsca, w którym mieszkasz, zmienić ludzi, ogólnie sytuację, cokolwiek. Coś to naprawdę dużo ci przynosi, więcej zmartwień niż radości. Dobre to jest to, że postanowisz właśnie, jeszcze nie wiedząc, gdzie chcesz iść dokładnie, ale postanowisz, że chcesz pójść. Może tu być bardzo pomocny mężczyzna, może to być szef, może to być ojciec, może to być brat starszy, ktoś, kto finansowo stoi w porządku, ktoś, kto też ma takie dobre spojrzenie na życie. Nie kieruje się za bardzo sercem, emocjami, nie kieruje się też robiąc jakiś plan w głowie, raczej jest konkretny.
Za długo nie rozmyśla. Tak przeanalizuje sobie zyski, straty. Jeżeli będzie więcej zysków w tej sytuacji, to ci ta osoba poradzi, żeby jednak pójść w innym kierunku. Posłuchaj rady tego człowieka, bo dzięki tej osobie nie stracisz. To jest ktoś, kto umie inwestować. Wszystko. Tu już nie chodzi o na to pieniądze. On sobie umiał poukładać życie i też dobrze poradzi, dobrze, może nie tyle co poukłada ci życie, ale przynajmniej wskaże dobry kierunek. Może to być jak najbardziej ktoś z rodziny, może to być szef, może być to być osoba, którą tak naprawdę poprosisz o jakąś radę. Może to być z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec, ale nie musi. Może to być po prostu osoba, która twardo stąpa po ziemi i jest dobrym doradcą. Może być w urzędzie nawet jakimś. Jak najbardziej. Też tutaj pokazuje właśnie, że ten wybór nie będzie dla ciebie taki od razu łatwy, że zbieram się z tej chmurki, zabieram kotwicę swoją i tego. I sobie odlatuję, tak? Nie będzie łatwy. Nawet po tym, bo to jest taka kolejność, gdy ta osoba ci wszystko wyjaśni, wytłumaczy, nawet jakby to radca prawny był, tak? Pokaże, rozpisze, a ty dalej będziesz mieć dylematy. Może jesteś w jakiejś toksycznej sytuacji relacji, nawet toksy-, jakieś miejsce, może praca, która cię w jakiś sposób trzyma. Gdy coś trzyma, gdy nie jesteśmy wolni, to wszystko jest takie toksyczne, uzależniające. Coś, co dla ciebie ciężko będzie puścić. Mimo że zobaczysz możliwości, to i tak ciężko ci będzie opuścić te miejsce, sytuację, pracę, związek. Coś, w czym jesteś już, tak? Ale powiem ci, że tutaj um, może zasady, może zasady rodzinne jakieś, wpojone przez rodziców, dziadków. Może rodzina ci w jakiś sposób może pomóc w tej sytuacji. Gdyby to chodziło na przykład o jakieś rozstanie, tak, to rodzina może ci na przykład przygarnąć albo na przykład pożyczyć pieniążki na nowy start. Tutaj w tej karcie to jest siła w rodzinie. W ludziach, którzy należą do rodziny, z którymi mamy więzy krwi. I tu są pokolenia. To nie jest jakaś tam jedna taka osoba, brat, siostra. To jest cała rodzina. Także musisz sobie przemyśleć, czy może kogoś nie ominęłaś, nie ominęłaś w rodzinie, kto by ci będzie bardzo tutaj pomocny, nawet finansowo. Bo na rodzinę w tej karcie możesz liczyć. Ta rodzina ci nie tylko wesprze dobrą radą, ale też może ci pomóc. Tak jakby rozpocząć, czy jakąś działalność pożyczyć na rozpoczęcie działalności, czy na wyjazd. Także tutaj pamiętaj, że nie jesteś jeszcze sam. Ktoś jest, kto bardzo chętnie ciebie wesprze.
To znaczy nie jesteś sam w sytuacji, o którą się martwisz. Możesz liczyć na ludzi, powiedzmy bliskich, a może kogoś z, um, zapomniałeś lub zapomniałaś, że jeszcze w rodzinie jest taka osoba, która na przykład może nie ma dzieci, a chętnie by ci pomogła, jakaś tam cioteczna ciotka czy ktoś. Może ktoś jest. Masz sytuację nieciekawą, może bardzo czuję to być coś związane z pieniędzmi. Chciałoby się gdzieś pojechać, ale nie ma pieniążków może na bilet. Chciałoby się coś, ale brak. Tutaj czuję braki. A ta osoba mogłaby ci w jakiś sposób bardzo być pomocna. Także, kochani, przemyślcie tutaj, bo to jest dobre. Ja tu czuję taki, wiecie co? Taki wybór między tym, co macie, a nowym życiem, dosłownie, tylko brak jest czegoś. A tutaj mogą te braki ktoś ci te luki <laughs> zapchać. No i pomóc w jakiś sposób spełnić marzenia. No to jest piękne moim zdaniem. Kochani dwójki, życzę Wam wszystkiego najlepszego. I przechodzimy sobie do trójeczek. Ok? I trójeczki. Jeżeli słuchałeś wcześniej, a jednak y, czujesz, że może gdzieś indziej jest dla Ciebie przyszłość lepsza, to możesz w tym momencie oczywiście zmienić i wybrać trójkę. Co dobrego idzie do Ciebie? Co dobrego idzie do Ciebie? Właśnie do Ciebie. Jeżeli wybrałaś trójkę, zobaczymy, co to takiego dobrego do Ciebie idzie. Co dobrego idzie do Ciebie? Czy jeszcze jakaś karta dla Was? Jeszcze coś? Jeszcze tam. Kochani, tutaj też czuję bardziej takie finansowe albo jakieś niedostatki. Zobaczcie, karta głupca. Dobre to jest to, że możecie już niedługo zacząć coś od nowa. Wiem, że nie ma tutaj za bardzo wielkich nakładów pieniężnych. Czuję tak. Nie ma nawet dużo bagażu żadnego. Czasami niektórzy musieliby wyjść prawie z niczym. Z sytuacji, z miejsca, z jedną torebką, z jedną walizeczką, z jednym tobołkiem. To jest niewiele jak na nowy początek. Ale wolność tu jest. Najważniejsze to jest wolność. To, że dobre jest to, że nikt ci nie zatrzyma, nikt ci nie będzie ograniczał. Jeżeli przykład jest taki, mąż cię bije, nie musisz, ym, oczywiście nie masz dzieci, może taka najłatwiejsza sytuacja do wyobrażenia.
Dobre to jest to, że nie będziesz musieć się martwić o to, że muszę zabrać swój telewizor plazmowy, swoją lodówko-zamrażarkę, tylko po prostu weźmiesz torbę, spakujesz sweter i bye, tak? Zaczynasz od nowa. Chodzi o to, że tutaj za bardzo się nie przejmuję, co ja z sobą wezmę. Najważniejsze, że się uwalniam i zaczynam od nowa. I to tak samo może się tyczyć pracy, tak? Wszystkiego. Za dużo nie będzie się myśleć o jej tracę, tylko najważniejsza wolność jest. Dobra, zatrzymaj to wszystko, a najważniejsze, że mogę zaczynać od nowa. I to jest fajne. W każdej sytuacji u ciebie w życiu przyjdzie coś takiego, że poczujesz, że możesz od nowa. W każdej sekundzie swojego życia. I teraz to właśnie przyjdzie. Wystarczy, że wstaniesz, się odwrócisz i idziesz. Zobacz, siódemka kielichów pokazuje, że będzie trudny wybór znowu. Tutaj jest troszeczkę nie za fajne moim zdaniem, bo ta karta zawsze pokazuje, że dużo mamy możliwości. Spójrzcie, jak ona trzyma tą różdżkę, tak jak ja trzymam ten kryształ. I patrzy na te gwiazdy. Może ta gwiazda da mi spełnienie, może ta, a może ta, a może ta jaśniej świeci, może tam coś się kryje. I tak na tej chmurze będzie leżeć i tak będzie się decydować, aż noc zamieni się w dzień, gwiazdy znikną i nie będzie miała nic. I właśnie to są takie wybory. Masz szansę w niedługim czasie, ale przez może długość swojej decyzji, że jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, to ta szansa może po prostu umknąć. Wyobraź sobie swoją szansę jako parostatek, który stoisz na lądzie, tak? Podpływają do twojego brzegu statki. Jest ich kilka. I możesz się zdecydować wsiąść na jakikolwiek. Jeden płynie do Stanów, drugi płynie do Szkocji, trzeci do Anglii. Płyną w różne miejsca. Ale ty nie wiesz, gdzie wsiąść. I one odpływają i zostajesz w miejscu, w którym byłeś. To jest taka karta. Przeważnie dla mnie to pokazuje, że jeżeli nikt ci nie pomoże podjąć tej decyzji, to ty sam albo sama nie będziesz w stanie podjąć przez to ten trudny wybór, że za bardzo się wahasz. Boisz się może i nie podejmujesz tej decyzji. I tu możesz stracić tę szansę w najbliższym czasie przez to, że będziesz się wahać po prostu. Czwórka mieczy pokazane, że z tego zmartwienia, tak, wyobraź sobie, ja tu czuję coś takiego. Cierpiałeś, cierpisz teraz. Może przez pracę, może przez jakichś ludzi. Czułeś żal, złość, chęć pójścia w nowe. Decydować się będziesz. Pójść, nie pójść, jak pójdę, będzie tak, a może będzie tak. I nagle przychodzi złość. Dochodzisz do siebie, zapominasz, co cię bolało, co cię skrzywdziło i dalej jesteś w tym samym. Rozumiesz, tak?
Wyobraź sobie uderzenie czyjeś w związku. Dostajesz od kogoś cios. Ktoś cię zdradza na przykład. No i myślisz sobie, nie pozwolę sobie na to, bo jest w tobie dużo emocji, złości. Odchodzę, zabieram tylko to, co mam przy sobie, zostawiam ci wszystko, nie będziesz mnie więcej krzywdzić. Ale mijają dni, zastanawiasz się, gdzie ja pójdę. Może tu pójdę. Zamiast gdziekolwiek pójść, to ty już myślisz. W tym czasie ci przychodzi złość, bo jest czwórka mieczy. Dochodzisz do siebie fizycznie, psychicznie, zapominasz o tym i wracasz do tego, co było, do tej samej osoby, do tej samej sytuacji. Pięć pentakli pokazuje, że może z powodu e, finansowych nie podejmiesz tej decyzji, tego wyzwania, bo będziesz się może obawiać straty, na przykład nie pójdę w nową pracę, bo co to będzie, a jeśli nie znajdę takiej samej dobrze, dobrej pracy, z powodu finansowych prawdopodobnie tego wyzwania, tego dobrego, co idzie do ciebie, nie podejmiesz. Ale teraz, że jesteśmy tutaj razem, ty i ja, i wiesz o tym, że taka sytuacja będzie, pamiętaj, jedyną przeszkodą mogą być twoje właśnie niezdecydowania lub obawy finansowe. To teraz się przygotuj na to, że będzie szansa na uwolnienie się z czegoś. Jak przyjdą od razu myśli takie, że co finansowo, to może przeanalizuj, może sobie dasz radę. Bo zawsze lepiej, jeżeli otwierają się lepsze szanse, spróbować, niż tkwić w tym, co już znasz, a wiesz, że nie jest dobre. No chyba, że jest dobre, a z innych powodów cię ciągnie w nowe. Ale to już jest twoja decyzja. Przynajmniej ja tutaj powiem ci, że jakieś obawy właśnie, że czegoś jest mi za mało, będziesz bać się uwolnić się. To jest przeważnie taka karta, że gdzieś tam jest jakaś szansa, tylko ty jej nie dostrzegasz. Nawet nie chcesz dostrzegać.